Hej Chris, właśnie wysłałam ci zdjęcie Tomka.
Nice. Wyślę ci kciuk do góry i serduszko dla ciebie.
Chwila, moment. Co to za ten dziwny emoji?
Na świst pary! Ten księżyc wygląda, jakby chciał skraść komuś węgiel. Chwila. Czyżby mówicie o węglokradnącym księżycu? Nie, coś w tym stylu.
Wygląda, że tak z tego typu.
Legenda głosi, że jeśli wyślesz znajomemu emoji czarnego księżyca trzy razy, to on otrzyma serię emotikonów, które powiedzą mu, kiedy ten księżyc skradnie cały jego węgiel.
Czyli na trzech oddzielnych tekstach?
Lub w tej samej es em esie. Sam nie wiem. Sari, co to było?
Wysłałam mu emoji czarnego księżyca trzy razy.
Czemu to zrobiłaś?
No, w tym temacie to, że nasz Tomek przybył z Anglii i zabezpieczony przed złomowaniem.
Oj, lepiej o tym nie wspominaj.
Bez urazy, Tomku.
Hej Chris, Sari, dostałem es em es od tego księżyca. Na serio? Czy ty też wysłałeś te emoji księżyca? Ja tego nie wysłałem. Jeśli ty nie wysłałeś tego es em esa, to kto to wysłał? Skradnę wasz cały węgiel! Ojojcu! Hmm? Jo, ten księżyc wygląda grubo jak Henio. Potrzebowałby ćwiczeń.
No, racja.
Eee, no cóż, pójdę, by skraść komuś innemu węgiel. No dobrze, że to już koniec.